Siema, siema, to ja witam. Ogólnie jest taka giereczka, ona się kurtzpel nazywa, sam nie wiem, o co w niej chodzi, w sensie gram w nią i jest nawet spoko, ale podchodzisz do gościa, tak go nawalisz, on nie wie, co się dzieje i się tak zastanawia, i o co chodzi w tej grze. Możesz sobie postać swoją zrobić, normalnie włosy kolorowe, jak ten, jak on się nazywał, Lil Peep. Normalnie podchodzisz do babeczki, się jej pytasz, ej, grasz w kurtzpel? O, nie grasz w kurtzpel, stary, to trochę cringe. Kurtzpel, give me pieniądze, ja biorę i robię reklamę, pozdro. Wchodzisz sobie w opis, pobierasz, zaczynasz grać, jest fajnie, serio jest super, ale słabą wodę piję. Bo wiecie, tak często podkreślam, jaki to ja nie jestem w ogóle super świetny, ponadprzeciętny, a tak naprawdę to taką pizdą jestem, tylko sobie pozory stwarzam, bo jest taka pewna teoria w psychologii, że jeżeli zamykasz się w swojej bańce mydlanej i sobie w niej wmawiasz, że ej, Wodym, ty jesteś taki super i w ogóle, to po czasie tak się staje i ja w tą bańkę mydlaną uwierzyłem. A tak poważnie to kurtzpel do mnie dzwoni. Prrr. <laughs> A tak poważnie to kurtzpel do mnie dzwoni. Siema, siema Wodym, słuchaj, musisz nagrać film, żebyśmy zapłacili ci pitos. Więc pomyślałem, że może kogoś to zainteresuje. W sensie wiem, że kogoś to na pewno zainteresuje, bo w końcu ktoś to ogląda. Jak to się w ogóle stało, że ja oglądam anime? W sensie moglibyśmy to spłycić do takiej jednej historii, że o, po prostu <laughs> odpaliłem sobie Shindena, znalazłem Naruto i, i poszło dalej. Ale, ale moi drodzy, za tym stoi w ogóle całkowicie odrębna, odrębna historia. Więc zacznijmy sobie od korzeni. Ja mając piętnaście lat, byłem jebaną, ulaną kurwą. Byłem strasznie gruby, miałem w ogóle jakąś sa- samoocenę tak zaniżoną, że jak ja wracałem ze szkoły, powiedzmy, że szkoła trwa do piętnastej, to ja wracałem do domu i spałem. Po prostu no całe dnie spałem, może to jeszcze wcześniej było, już nie pamiętam. No i tak mi mijały dnie, tak mi mijały nocy, tak mi mijały w ogóle życie. Jakby na to spojrzeć z takiej szerszej perspektywy, to, to kurwa no takie zwykłe nastoletnie życie. Ale natrafiła mi się jedna okazja, jeden taki fa- fajny szczegół dosyć. Jak, jakimś cudem trafiłem na kanał Buki Pyly. Buki Pyly. Jakby ktoś nie wiedział, to dla mnie to jest legenda. Legenda bliska mojemu sercu. Człowiek, który odmienił całkowicie moje spostrzeganie na chińskie bajki. Mimo tego, że wiecie, go tam ludzie jebali za to, że o, pierdolisz głupoty i tak dalej. Ale w naszej polskiej społeczności anime, w, spo- w polskiej społeczności otaku, wiecie, otaku do ataku to jest normalne. No i tak, tak sobie na kanał Kuby trafiłem. Popatrzyłem i stwierdziłem, ja pierdolę, to gość, który ogląda anime, może być normalny. Bo wiecie, miałem w klasie taką Olę i ona była taką mocną otaku, że Naruto Uzumaki na profilowym i w ogóle ona do mnie, za mną tak latała i mówiła ej, ej, Wodym. W sensie mówiła mi po imieniu oczywiście, ale ja tutaj mówię, że Wodym. Obejrz to anime. No obejrz, pozwól sobie na obejrzenie tego anime. I wtedy tak naturalnie, tak kompletnie naturalnie miałem ją w tyle. W sensie tak wiecie, że o, w dupie ją miałem. Tak po prostu. Było to dla mnie kompletnie zrozumiałe. Ale przełomem był tutaj Buki. Buki kropka p l. Popatrzyłem mu się prosto w oczy, on popatrzył na mnie, w sensie z telefonu, bo zazwyczaj go oglądałem w łóżeczku, tutaj jak sobie leżałem.
I zacząłem oglądać te chińskie bajki. Zaczęło się u mnie chyba tak, że jakoś na Naruto się zajawiłem, potem było Elfen Lied i tak oglądałem, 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 aż w końcu stwierdziłem, ja pierdolę, jakie to jest fantastyczne, że jakby głupie bajki, które są po prostu bajkami, potrafią przekazać wszelakiego rodzaju wartości do mojej głowy i ja z tych wartości potrafię sobie y, głupie rzeczy do mojego życia wprowadzić. Na przykład, w sensie to nie tak, że wziąłem katanę z domu i zacząłem łazić kurwa po mieście <laughs> i napierdalać się z ludźmi, no nie? To w żadnym wypadku tak nie było, ale jest taka jedna rzecz w chińskich bajkach, której ludzie kompletnie nie doceniają, czyli zrozumienie percepcji głównego protagonisty. Na przykład jak w Yahari Ore był sobie ten gość, który się nazywał Hachiman. To była taka pierwsza postać, z którą ja w jakikolwiek sposób byłem w stanie się utożsamić. I kiedy obejrzałem sobie Yahari Ore, stwierdziłem, że chińskie bajki to, że to nie są takie zwykłe azjatyckie ryżowe opowieści, tylko że to może być coś więcej, coś, z czego ja tak naprawdę mogę czerpać różne wartości. No i tak oglądałem te bajki, oglądałem, oglądałem, oglądałem i zanim się obejrzałem, zostałem mangosjebem. I tutaj dochodzimy do przełomu. Dochodzimy do przełomu, który tak naprawdę kształtuje kanał Vodym. Bo kiedy sobie tak siedziałem na tych grupkach typu otaku do ataku i tak dalej, z całym szacunkiem oczywiście do tych osób, ale masa person ma takiego kija w dupie, takiego ogromnego po prostu, że kurwa wiecie, ktoś napisał X D, to oni, ja pierdolę, ty piszesz X D, o nie, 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 Onisan, yy, nie wolno pisać X D przy tej chińskiej bajce. Ja sobie wtedy pomyślałem, ja pierdolę, do co za zjeby. Ale nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, to było głównie na takich grupkach, co już nie istnieją. Wtedy przyszła mi do głowy myśl, a może by tak nagrać film, czy Naruto Uzumaki brał... O tak. To był mój, mój pierwszy film. Jak chcecie, to ja, ja go wam, wam tam podlinkuję, może to fajne będzie. I jakoś tak wyszło, że powstał kanał Vodym, w ogóle chińskie bajki, oto moja historia. E, także tak.